Są takie chwile w życiu człowieka, które tak głęboko zapadają w naszą istotę, w naszą naturę, w naszą egzystencję. I zazwyczaj do tych najbardziej istotnych chwil w naszym życiu nasza kultura dołącza coś, co nazywamy przysięgą.
I ślubuję Ci miłość, wierność
i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Just watch me now. Just watch me. Just watch me now. Just watch me. Just watch me now. Just watch me. Just watch me now.
Adrian bardzo spokojny, stonowany, Dosia czasami wybuchowa, ale to bardzo dobrze się uzupełnia, bo...
Zarazem czuła, kochająca i bardzo zaangażowana.
Dokładnie.
Wiara, siłownia i regeneracja.
Just watch me, hey! I got the sun shining on my soul. Electric current down in my bones. So amazing, got me shaking. Pay attention if you know.
Adrian y, nie umiał sam skracać zdań złożonych, więc musiał poprosić kogoś i poprosił Dominikę, żeby napisała mu pracę licencjacką. A ona to zrobiła, a w zamian została jego żoną.
Now I'm ready for my intro.
Brought to you by my style alone. Clean and pretty, perfect fitted. You never seen this shit before. Get ready like one, two, three, four. Wow!
To na ostatniej zabawie weselnej Adrian z Dominiką w drugim kącie podczas zabawy ćwiczyli swój pierwszy taniec weselny. Ciekawe, ciekawe zjawisko.
It's so good, got me up on this feeling. It's so good, just watch me now. Hey, got me up looking down, got me on higher ground. Hey, it's so good, going nowhere, no ceiling. It's so good, how you like me now?
Jesteście super, nie zmieniajcie się. Trzymajcie się, elo.